Zapraszam Was na kolejną taktykę, którą przygotowałem dla Was. Dzisiaj jesteśmy w Olympiku Marsylia i spójrzcie, jak żeśmy rozegrali nasz sezon i jak nam poszło. Zajęliśmy drugie miejsce, niestety, ale sezon dominujący przez Paris Saint-Germain był po prostu, no nie, no nie do dogonienia. Mamy trzy porażki w sezonie, to samo co Paris Saint-Germain. Tracimy cztery punktów do Paris Saint-Germain. Ale uważam, że nasz sezon jest wyśmienity, zwłaszcza że jesteśmy drużyną, która najwięcej bramek strzeliła w tym sezonie, ale spójrzcie tą totalną dominację przez P S G. No tutaj nie, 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 no nie było szans ich po prostu wyprzedzić w tym sezonie. Szczerze, lecimy szybko statystyki. Spójrzcie, jak oni po prostu dominowali na ka-, praktycznie pod każdym względem. P S G zdominowało ligę. Z nimi się nie da konkurować. Trzeba naprawdę bardzo mocno się skupić, bardzo dobrze, yy, uszykować się do tego meczu przeciwko tej właśnie drużynie. Jeżeli spojrzymy szybko w kalendarzu, jak my sobie poradziliśmy ze y, P S G w meczach, to tak, oczywiście finał przegraliśmy zero jeden, y, Pucharu Francji. Tu mamy wyniki po sześć jeden, siedem jeden, świetne są to wyniki. Z P S G wygraliśmy u siebie trzy dwa, więc tutaj byłem bardzo zadowolony. A jeszcze w pierwszym meczu na wyjeździe, jak sobie poradziliśmy? W pierwszym meczu na wyjeździe przegraliśmy zero dwa, więc ogólnie całkiem, całkiem dobrze nam poszło. W Lidze Mistrzów odpadliśmy, y, w grupie, później graliśmy w baraże UEFA European League, no i tu niestety z Bayerem Leverkusen przegraliśmy. I tak zakończyliśmy przygodę w Europie. Teraz przejdźmy sobie jeszcze do naszej taktyki, jak wyglądała. Taktyka była trzy cztery trzy, w ten sposób graliśmy. Bardzo yy, ciekawa taktyka, fajnie się nią grało, naprawdę polecam ją wam gorąco. Oczywiście tu graliśmy na mentalności wyważonej, więc jakbyśmy grali na ofensywnej, byśmy rotowali z meczu na mecz, bo my cały sezon graliśmy na wyważonej, nie rotowaliśmy tego elementu gry. Jeszcze w stylu taktycznym sobie szybko przejrzyjmy, to wygląda w ten sposób, ale zanim jeszcze to wszystko, yy, wam tutaj dokończę, to przejrzyjmy tylko ten styl taktyczny. Mamy to w ten sposób rozegrane. Oczywiście, że teraz wskoczymy szybko do centrum danych, bo chciałem wam pokazać jeszcze, jak to centrum danych wyglądało, bo uważam, że wyglądało całkiem, całkiem przyzwoicie. Zwłaszcza że mamy dwa przecinek sześćdziesiąt trzy gola na mecz strzelone. Później mieliśmy jeden przecinek dwanaście gola straconego na mecz. Jest to bardzo dobry wynik. I oczywiście prawie piętnaście strzałów na mecz. Czyli jak sami widzicie, jest ta cała tutaj sta, y, centrum danych też się układa całkiem fajnie. I wracajmy jeszcze do tej taktyki, którą mamy. Y, przejdźmy teraz szybko do poleceń indywidualnych, które się prezentują w ten sposób. Mamy bramkarza libero w obronie. Gramy trójką obrońców grającej piłką. Mamy więcej drybli ostrej ślizgiem, więcej drybli ostrej ślizgiem. I to samo, wszystko, ta, cała, cała trójka sama. Z prawej strony mam bocznego wysuniętego obrońcę w ataku, który gra w ten sposób. Po lewej stronie mamy zupełnie to samo. Dwóch sekundów volante, z czego po prawej stronie ustawiliśmy sobie na wsparciu, po lewej stronie sobie ustawiliśmy na ataku. Oczywiście schodzący napastnik z prawej strony w ata-, we wsparciu.
i z lewej strony w ataku. <clears throat> Czyli mamy takie polecenia jednego i drugiego, no i w ataku mamy wysuniętego napastnika. I tak się prezentuje ta cała taktyka. Jeszcze sobie możemy szybko przejść do składu. Sprawdzimy sobie jeszcze nasze bramki i asysty. Nasz najlepszy bramka, najlepszy zawodnik strzelił dwadzieścia cztery gole. Nasz najlepszy zawodnik, który miał najwięcej asyst, to było osiemnaście piętnaście. To są piłkarze, którzy grali, jeden grał na prawej stronie, drugi grał defensywnego pomocnika, czyli grał tutaj. Czyli na prawy, nasz prawy, prawy zawodnik i nasz prawy secundo volante. Taktyka jest głównie oparta na yy, grze ofensywnej, intensywny oczywiście pressing, intensywna próba przejęcia piłki jak najszybciej i po prostu kontrolowanie gry. A oczywiście mamy sezon zakończony na drugim spotkaniu. Uważam, że jako Marsylia sezon zakończyliśmy naprawdę, naprawdę udanie. Moglibyśmy tylko w pucharach europejskich lepiej sobie poradzić, no niestety, może dlatego, że odpadliśmy dość wcześnie, byliśmy w stanie się bardziej skupić na lidze, stąd jest taki, taki imponujący wynik z trzema porażkami w sezonie. I z tego miejsca na ten moment Wam dziękował za uwagę. Zapraszam Was na kolejne moje taktyki. Oczywiście jak chcecie być na bieżąco, klikajcie subskrybuj. Jak Wam się podoba, oczywiście łapka w górę. Piszcie w komentarzach, jak oceniacie ten wyczyn Olympique Marsylia w tym sezonie. Czy to jest dobry, czy słaby. Piszcie w komentarzach. A na dzisiaj się z Wami żegnam. Cześć!